Raz, dwa, trzy. Marsz de San Sebastian, hymn Święta Basków, hymn miasta San Sebastian, który jest głównym utworem tamborady, która się odbyła w styczniu w San Sebastian.
Proszę o uwagę.
I wy!
To jest
I wy! Posłuchajcie. Chcieliśmy zauważyć albo nawet połączyć się z drugą europejską stolicą kultury. Nasze miasto nie ma takiego święta, takiej rangi święta miejskiego, zaś w San Sebastian takie święto jest i chcieliśmy w ten sposób się z nimi połączyć. Dodatkowo chcemy zaangażować dzieciaki ze wszystkich wrocławskich szkół i okolicy, na ile damy radę, do wykonania tego utworu. Ten utwór ma różne wartości w sobie. Nie tylko uczymy się utworu tamborady i to wszystko, uczymy się rytmów, uczymy się gry na bębnach, uczymy się koordynacji, współpracy w zespole. Uwaga! Raz, dwa, trzy! Śpiewamy! Z tego, co mi wiadomo, ma przyjechać sam pan prezydent miasta San Sebastian, żeby ocenić nasze przygotowanie, a w 2016 roku mamy mieć połączenie internetowe właśnie z Tamboradą. Jeżeli to wyjdzie, to o godzinie 12 w nocy rozpocząć razem z San Sebastian całą imprezę. Dziękuję. Posłuchajcie wstępu, ponieważ jest tutaj zawarty rytm, na który wy będziecie odpowiadać. Wstęp brzmi tak.